Temperatura minus dwadzieścia stopni Celsjusza, wiatr i burze śnieżne. Chcąc nie chcąc, polskie dywizje i pułki ruszały do natarcia na tak zwany pas przełamania, który biegł wzdłuż linii rzeki Gwdy od Lędyszka przez Podgaje, Jastrowie w kierunku. Tylko umocniony obszar stanowiący przedmoście głównych linii niemieckiego oporu. Ostrzał własnej artylerii miał ułatwić zadanie i oczyścić przedpole z niemieckich punktów ogniowych.
Mówiłem, że ładunki
Pierwsza Armia Wojska Polskiego miała osłaniać od północy radziecką ofensywę, która miała w swojej pierwszej fazie rozciąć hitlerowską grupę armii Wisła dowodzoną przez Heinricha Himmlera. Marszałek Żukow dostrzegł zagrożenie wynikające z nadmiernie odsłoniętego prawego skrzydła i dlatego wydał rozkaz polskim żołnierzom do zdecydowanych działań ofensywnych. Polskie oddziały ruszyły trzydziestego pierwszego stycznia na umocnione pozycje w rejonie wsi Podgaje i miasteczka Jastrowie. Przeciwnikiem Polaków była niemiecka oddziały z piętnastej Dywizji Grenadierów S S Lettland i Dywizji Märkisch Friedland. Oddziały dobrze uzbrojone i wyposażone.
Ten w tym bunkrze to chyba w stoperach siedzi, bo muszą strzelą.
Pozycje niemieckie opierały się o liczne jeziora i las wysypany faktycznie bunkami i przesmykami. W piętnastokilometrowym pasie działań polskich żołnierzy aż pięćdziesiąt procent powierzchni stanowiły jeziora.
No chodź, co chciałeś?
Ten świetnie nadający się do obrony teren komponowany był system ciężkich umocnień.
Co ty chciałeś?
Liczne bunkry osłonięte dodatkowo umocnieniami polowymi, najeżone działania, działami stanowiły trudną do pokonaniu zaporę. Całość systemu uzupełniały przygotowane do obrony okoliczne miejscowości. Był to obronny pas przesłaniania, który bez ciężkiej artylerii i lotnictwa był bardzo trudny do przełamania. W tych warunkach polscy żołnierze w marszu bez ciągłego wsparcia artylerii i własnego lotnictwa atakowali niemieckie pozycje. Sporadyczny ostrzał artyleryjski nie był na tyle skuteczny, by wyeliminować świetnie ukryte stanowiska niemieckich artylerzystów.
No gdzie te lotnisko jest? Nie widzę.
jedenasty Pułk Piechoty w okolicach Złotowa został zatrzymany silnym ogniem broni maszynowej i niemieckiej artylerii, która już wcześniej miała odpowiednie koordynacje.
Bo podpalą do stoper. Co? Tu. Ci, tam Niemcy siedzą w bunkrze.
Z tyłu to dobrze.
Linia atakujących polskich żołnierzy dzieli się i traci swój pierwszy impuls.
Dostali po uszach.
Atakujący zalegają na ziemi, chroniąc się przed morderczym ogniem i próbują się wycofać. Zamaskowane stanowiska niemieckie skutecznie dziesiątkują atakujących. Niektórzy w panice podrywali się z ziemi i próbowali biegiem wycofać. Poruczniku, wycofuj swoich żołnierzy! Natychmiast się wycofaj! Major Kownacki chwycił słuchawkę i przekazał ten błyskawiczny rozkaz. Odwrót odbywa się w trudnych warunkach, bo Niemcy cały czas nękali z broni maszynowej wycofujących się Polaków. Pierwsze niepowodzenia i znaczne straty w ludziach mocno martwią dowódcę pierwszego, pierwszej Armii Wojska Polskiego.
No, Niemcy idą. To są Polacy, tam, a tam są Niemcy.
Pierwsze niepowodzenia i znaczne straty w ludziach mocno martwią dowódcę pierwszej Armii Wojska Polskiego, generała Stanisława Popławskiego, który nie do końca zdawał sobie sprawę, że Niemcy szykowali kontratak na skrzydło radzieckich wojsk w Prądzyku Odrze na Berlin.
Tak, wezmą ich do niewoli i znowu straszą wezmą, zwiążą drutem i spa, spalili. Związali drutem i spalili. Drutem to czasem podwiązali.
Pododdziały szybko przemieszczają się i wycofują, by przegrupować swoje siły. Koncentracja wojsk niemieckich odbywała się pod osłoną fortyfikacji Pommerstellung. Ściągane było pospiesznie wojsko z Prus Wschodnich i rezerwy z terytorium Niemiec. Generał Wojciech Wewrzyk, dowódca pierwszej dywizji piechoty, otrzymuje rozkaz, by zdobyć Podgaje w Lewenborn. W Podgajach znajdowało się ważne skrzyżowanie dróg, którymi pod naporem błyskawicznej ofensywy sowieckiej wojska niemieckie mogły sprawnie wycofać się w kierunku Szczecinka, Koszalinka i Kołobrzegu. Należało rozpoznać teren i przedpole wsi Podgaje. Rozkaz przekazał dowódca drugiego batalionu kapitan Zalewski. Podporucznik Alfred Sofka po otrzymaniu rozkazu natychmiast dokonuje odprawy ze swoimi dowódcami plutonu.
W krótkich słowach nakreśla zadanie, jakie mają wykonać. Na mapie wskazuje marszrutę oddziału i określa czas wymarszu. Nakazuje uzupełnić amunicję, zaopatrzyć się w granaty. trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, godzina czternasta zero zero. Kompania podporucznika Alfreda Sofki rusza w kierunku miejscowości Grudna, by tam przeprawić się przez ocalały most na rzece Gwda. Zadanie rozpoznania pozycji niemieckich zostało powierzone czwartej kompanii drugiego batalionu trzeciego pułku piechoty wchodzącego w skład pierwszej dywizji. Pokonali rzekę Gwda i rozpoczęli marsz leśną drogą. Dowódca kompanii wystawił przednie ubezpieczenia, które nie rozpoznały żadnego zagrożenia. Las się kończył i wyszli na otwartą przestrzeń. Niemcy tylko na to czekali. Bez żadnego ostrzeżenia otworzyli silny ogień z broni maszynowej. Polacy rzucili się na ziemię, szukając schronienia przed gradem niemieckich pocisków. Podjęli walkę z niemieckimi żołnierzami. Bardzo chaotycznie i niecelnie. Strzelali praktycznie do niewidocznego przeciwnika. Próbowali się wycofać, lecz droga, którą przyszli, została odcięta. Byli okrążeni. Próby przyjścia z pomocą walczącym żołnierzom nie powiodły się. Niemcy umiejętnie klamrowali podejścia polskich posiłków. Po kilkugodzinnej walce Polakom zabrakło amunicji, co zmusiło ich do kapitulacji. Podporucznik Alfred Sofka podniósł ręce do góry i wstaje z ziemi. Kapitan Oskar Knapke w otoczeniu swoich żołnierzy szybko podbiegł do poddających się Polaków. Sprawnie wydaje rozkazy do rozbrojenia i przeszukania jeńców. Był zdziwiony, że ma przed sobą polskich żołnierzy. Wiedział, że ofensywę realizują Sowieci. Zetknął się z determinacją polskiego wojska we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Polacy spokojnie poddają się niemieckim rozkazom. Wymownie skierowana w ich stronę odbezpieczona broń nie pozostawiała żadnych złudzeń, że zostanie natychmiast użyta w razie braku posłuszeństwa. Kapitan Oskar Knapke nakazuje Polakom zabranie ze sobą zabitych i rannych i rozkazuje całej kolumnie marsz do wsi Podgaje. Droga do wsi przebiegała bez żadnych zakłóceń. Alfred Knapke był zadowolony. Ujęli trzydziestu siedmiu polskich żołnierzy. Stanowili oddział rozpoznawczy, więc na pewno muszą posiadać wiedzę o ewentualnych kierunkach polskiego natarcia. Koniecznie muszą zostać przesłuchani, jak dotrą do wsi. Czoło kolumny wchodziło w pierwsze zabudowania wioski.
Niemcy sprawnie ulokowali wszystkich jeńców w stodole. Po przybyciu na miejsce i umieszczeniu polskich jeńców w stodole, oficerowie natychmiast rozpoczynają przesłuchania Polaków. Wyprowadzono ze stodoły dowódcę kompanii podporucznika Alfreda Sofkę. Porucznik był żołnierzem, oficerem polskim. Wiedział o konwencji genewskiej. Nie bał się przesłuchania. Padło łamaną polszczyzną pytanie: gdzie ma Polska oddziały atakował? Ile soldat Polska jest po tamta strona rzeka? Porucznik Sofka spojrzał na przesłuchującego oficera.
To samo chciałem powiedzieć, żeby Holda bym słyszał.
Jestem porucznikiem, nie kop mnie. Jestem porucznikiem Wojska Polskiego. Potężne ciosy w twarz i silne kopnięcia w brzuch pozbawiły go oddechu. Szajse! Oficer zachlał głośno. Zabrać! Po krótkim namyśle rozkazał przyprowadzić następnego jeńca. Był wyraźnie poirytowany brakiem właściwych odpowiedzi. Nerwowo przesuwał na pasie kaburę swojego pistoletu. Przyprowadzony podoficer również nie chciał zdradzić własnych pozycji. Nie uzyskawszy zadowalającej odpowiedzi, pobito i skopano następnego polskiego żołnierza. Łotysze z piętnastej Dywizji Grenadierów S S Lettland podczas dalszych przesłuchań kolejnych Polaków byli bardzo brutalni. Bili mocno i z rozmysłem. Grożono jeńcom, że zostaną zastrzeleni. Zmęczeni bezowocnymi przesłuchaniami zamknęli trzydziestu dwóch Polaków w stodole. Podporucznik Alfred Sofka, patrząc na okaleczone ciała swoich żołnierzy, rzucił krótko do nich. Musimy uciekać, bo inaczej nas zatłuką. Popatrzył z bólem na tych, którzy nie mogli się ruszać. Nikt się nie sprzeciwił. Rozerwali zmurszałe deski stodoły. Wydostali się na zewnątrz i zaczęli biec w kierunku lasu.
W pogoni za uciekinierami natychmiast ruszają esesmani. Szybko dopadają polskich żołnierzy, trzech ginie od niemieckich kul, w tym dowódca kompanii podporucznik Alfred Sofka. Zbigniew Furgała i Bolesław Wąselowski mieli dużo szczęścia. Im udało się uciec. Pozostali Polacy zostali szybko ujęci. Pod eskortą, bici kolbami karabinowymi, zostają doprowadzeni ponownie do wsi Podgaje. Wściekli oficerowie naradzają się, co dalej począć ze schwytanymi uciekinierami. Kara za ucieczkę jest tylko jedna. Nic się specjalnie od nich nie dowiedzieli. Czy są im teraz potrzebni? Szybko padają rozkazy. Złapanych Polaków ustawiono w szeregu i kazano wyciągnąć ręce do tyłu. Esesmani sprawnie powiązali dłonie drutem powyżej nadgarstków. Ponownie wszystkich wprowadzono do stodoły, którą starannie zaryglowano. Dookoła zostały wystawione posterunki, by tym razem zapobiec kolejnej ucieczce. Dwóch esesmanów podniosło karnistry z benzyną. Zaczęli z rozmachem polewać ściany stodoły. Ostry zapach paliwa wywołał ogromny niepokój wśród skrępowanych polskich żołnierzy. Z przerażeniem zorientowali się, jakie zamiary mają esesmani. Niedowierzenie zmieszane z uczuciem paniki. Zniewalający strach. Co robić? Co robić? Pulsująca krew w żyłach chce rozsadzić ciało. Nie takiej śmierci oczekiwali. Jesteśmy żołnierzami. Języki ognia gwałtownie wystrzeliły ze szczelin pomiędzy suchymi deskami stodoły. Krzyki przerażenia, zwierzęcy skowyt wywołany niewyobrażalnym bólem palonego ciała, pokrywanego dziesiątkami wodnistych pęcherzy. Jęk, warczenie.
No to w środku się musiała palić od razu.
Cisza.
<laughs> Zobacz.
Tylko ogień rozwija nad stodołą swoją niewyobrażalną moc. Esesmani przestali zwracać uwagę na palącą się stodołę. Ruszyli w stronę wcześniej przygotowanych stanowisk obronnych, rozmieszczonych na skraju wsi Podgaje.
drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwsza dywizja piechoty rozpoczęła akcję zmierzającą do zdobycia umocnień wsi Podgaje. Wyprowadzają swoje pułki w kierunku wsi Podgaje. Ruszają zdecydowanym, szybkim marszem. Rozkaz dostali jasny. Zdobyć za wszelką cenę wieś. Cały czas się niepokojono w sztabie, co stało się z zaginioną kompanią.
Chociaż na drzwi desek nie ma, nie żałowali, to się nie spaliły.
W pierwszej fazie do ataku ruszyły trzy pułki piechoty. Starały się przełamać linię niemieckiej obrony. Wspierała ich własna lekka artyleria.
<laughs> Włączaj.
Bezskutecznie. Niemcy byli bardzo dobrze posadowieni z licznymi, świetnie zamaskowanymi punktami ogniowymi. Rozpoczęły się walki, które trwały cały dzień. Sytuacja polskich żołnierzy była trudna. Brakowało amunicji i jedzenia, a ludzie byli wycieńczeni wielokilometrowymi marszami i dwudniowym szturmem na miejscowość. Trzeciego lutego na miejsce przybyły posiłki, ciężkie moździerze, artyleria, haubice. Tego brakowało, by znacząco osłabić niemieckie umocnienia. Ciężka artyleria dywizyjna położyła ogień na niemieckie linie obronne. Niemcy zaskoczeni zmasowanym polskim uderzeniem artyleryjskim oraz siłą kolejnego natarcia nie byli w stanie dłużej utrzymać pozycji i zaczęli się wycofywać. Przed południem trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku polskie oddziały szturmem wdarły się na niemiecką linię obrony. Do godziny dwunastej trzydzieści opanowały wieś Podgaje. Wkroczyli w pierwsze zabudowania wioski.
Jeden zginął. Ale nie z Polski, nie?
Podczas przeszukiwania wioski, gdzie cichły walki, Niemcy się wycofali, natrafiono na spaloną stodołę.
Jeden z żołnierzy zaczął odgarniać zgliszcza. Prawe skrzydło musiała powstrzymać jeszcze kontrataki wykonane przez Niemców. Ale już sytuacja została opanowana. Już pozwolono na zbadanie tej spalonej stodoły. Jego oczom ukazał się makabryczny widok. Pod spalonymi deskami leżały spalone ludzkie ciała. Identyfikowano żołnierzy z kompanii podporucznika Alfreda Sofki, zaginionego oddziału rozpoznawczego, który nie wrócił do swojego pułku. Ze ściśniętymi sercami żołnierze z trzeciej kompanii delikatnie i ostrożnie umieszczali szczątki swych kolegów na wojskowych pałatkach. Po kolei wynoszono na zewnątrz spalonej stodoły. Był to trudny widok. Byli w pełnym szoku. Z pełną delikatnością układano ich kolegów, spalonych kolegów, zamordowanych kolegów na pałatki, wynosząc na zewnątrz stodoły.
Coś ten, ten czołg środek to dostanie w pierdziel od nich.
Straty pierwszej dywizji piechoty w walkach o Podgaje wyniosły dwieście trzydzieści trzy poległych, pięćset dwadzieścia rannych i pięćdziesięciu ośmiu zaginionych.
Człowieku, jaki to huk jest. No jak? W zamkniętym pomieszczeniu?
Szczątki spalonych żołnierzy zostały pogrzebane we wspólnej mogile, a żołnierze ustawili krzyż z tabliczką o treści Polacy.
To nie jest wypi- wypikowane, żywa blacha.
Tu, w dniu pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku barbarzyńcy niemieccy żywcem spalili trzydziestu dwóch żołnierzy polskich, którzy po bohaterskiej walce dostali się do germańskiej niewoli. Dzisiaj w miejscu śmierci trzydziestu dwóch żołnierzy trzeciego Pułku Piechoty pierwszej Dywizji Piechoty wznosi się monumentalny pomnik symbolizujący płomienie płonącej stodoły, a jej rozmiary wyznaczają ułożone wokół pomnika kamienie.
A interesuje cię to? Jak dwunasta w nocy.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo za uwagę.
Brawo!
A braski słyszeć ogromną ilość.